Mój dom znajduje się dalej w głębi działki niż większość innych domów. Jest to również dziwny układ. Chodnik biegnie wzdłuż salonu i kończy się na frontowej werandzie, która wpuszcza do salonu. Duże okna, które się nie otwierają, wpuszczają do salonu dużo światła, ale kosztem braku prywatności. Reszta mojej rodziny była na wakacjach, a ja, mając dom tylko dla siebie, postanowiłem, że się rozwalę. Cóż, zemdlałem na kanapie w salonie około dziewiątej, kiedy zdałem sobie sprawę, że jestem zbyt przerażony, by wrócić do swojego pokoju. Kanapa znajduje się tuż pod tymi dużymi oknami. Obudziłem się nagle, nie wiedząc dlaczego. Miałam silne dreszcze i nie mogłam zrozumieć dlaczego. Potem zaczęło się walenie. Dochodziło tuż nade mną. Nie poruszyłem się, ale otworzyłem oczy i spojrzałem na okno. Ktoś tam stał i walił w szybę. Nie ruszając się z miejsca, spojrzałem na dekoder telewizji kablowej. Było około trzeciej nad ranem. Walenie nie ustawało. Potem nagle ustało, ale nadal się nie poruszyłem. Nagle znowu się zaczęło, teraz z dwóch różnych kierunków. Ktoś wali w okno, a ktoś inny w drzwi wejściowe. Nie przestawali, nie odchodzili. W końcu po około czterdziestu minutach przestali. To było najbardziej przerażające wydarzenie, jakie pamiętam w tej chwili. Stałem się po tym nerwowym wrakiem. Następnego dnia zadzwoniłem do przyjaciela, żeby zapytać, czy wpadnie i zostanie na resztę tygodnia, a jego odpowiedź brzmiała: po jaką cholerę? Żebyśmy obaj mogli zostać zamordowani we śnie. Wielkie dzięki, dupku.